Witajcie, dziś krótko o tym, czego bardzo nie lubię. Jedną z czynności, której po prostu nie lubię, jest prasowanie. Kiedy tylko pomyślę, że już góra ubrań na mnie czeka, żeby to uprasować, to aż mnie skręca. Nie no, przesadzam trochę, to aż tak to nie jest. Ogólnie tego nie lubię. Kilka dni temu musiałem sobie uprasować koszulę. I szczerze powiem wam, że zabierałem się do tego jak pies do jeża. I tak odkładałem, odkładałem. Przyszła noc i okazało się, że jest niewyprasowane. A jutro koszula potrzebna. Cóż, no nie była to miła wiadomość, ale musiałem to zrobić. Tylko po co ja o tym gadam? Otóż istnieje w naszej wierze coś takiego jak zaniedbanie. To jest takie trochę niepozorne, takie niezauważalne, no ale to jest. I często jest tak, że zaniedbujemy coś, odkładamy właśnie na potem, tak jak ja te prasowanie. Bóg każdego dnia pragnie obdarzać nas łaska za łaską, pragnie być z nami na modlitwie i tak szczerze mówiąc w głębi serca my też tego jakoś chcemy, być z Nim, słuchać Go. Tylko to nam nie wychodzi. Właśnie tak jak z tym prasowaniem, my zapominamy i może się okazać, że przeżyjemy dzień bez spotkania z Nim. Złemu duchowi to pasuje, dlatego w każdej chwili, kiedy jest to realnie możliwe, zwracajmy się do Boga, choćby krótkim zdaniem. Nie odwlekajmy tego, tak jak z tym moim prasowaniem, bo zaraz okaże się nigdy. Trzymajmy się Boga, który jest naszą realną siłą.